Szkoła. Niektórzy ją lubią, a znaczna większość nie. Miejsce, w którym uczą cię często nieprzydatnych tobie rzeczy, zmuszają do ciągłego siedzenia przy książkach, lecz mimo tego wszystkiego, osobiście myślę, że należę do tej mniejszości lubiącej to miejsce. W szkole chyba dla mnie najważniejsze jest rozmawianie i integrowanie się ze swoimi przyjaciółmi, co przez dobrze znane powody nie jest teraz zbytnio możliwe. Myślę też, że niektóre lekcje są też nawet całkiem przyjemne, na przykład angielski, plastyka czy o dziwo okazjonalnie język polski. Oczywiście w mojej opinii. Pamiętam, że z jakiegoś powodu jak byłem młodszy, to zawsze płakałem, gdy powiedziano mi, że nie idę do szkoły. Teraz w takiej sytuacji głównie czuję taki niesmak, bo bardzo nie lubię przepisywać notatek. Wracając do lekcji, ważną ich częścią zawsze jest nauczyciel. Na przykład angielski może być jednocześnie mega przyjemny lub twoim najgorszym koszmarem. W zależności od tego, kto i jak cię tego przedmiotu uczy. Jeśli chodzi o mnie, to w większości przypadków moje doświadczenia z nauczycielami były całkiem spoko, oprócz kilku sytuacji. Podczas mojej szkolnej kariery zauważyłem pewien schemat. W zależności od przedmiotu, którego nauczyciel uczy, zachowuje się inaczej. Na przykład nauczyciele od geografii zawsze biorą do odpowiedzi za pomocą dat, nauczyciele od biologii zawsze pytają trzy osoby naraz, biorąc je pod tablicę, nauczyciele od historii zawsze mają specyficzny humor, a nauczyciele od polskiego to nauczyciele od polskiego. Natomiast niedawno doszedłem do wniosku, że każdy nauczyciel ma jakiś sekret. Na przykład, moja pani od polskiego ma dwa imiona i nikt nie ma pojęcia jak i dlaczego. O, teraz czas na historię. Pewnego dnia wszedłem na grupę od geografii na Facebooku mojego nauczyciela. Z czystej ciekawości wszedłem na jego profil i po chwili scrollowania w dół zobaczyłem posta. Było na nim zdjęcie. Zdjęcie tego nauczyciela z książką. Jego książką. To było dla mnie szalone, by odkryć, że mój nauczyciel napisał książkę, w dodatku książkę fantasy o wilkołakach i zombie. Poczułem się jak jakiś detektyw próbujący odkryć kogoś alter ego. Jeśli chodzi o to, jak moi nauczyciele mnie uczą, to powiedziałbym, że całkiem spoko. I jak nie mam do ich sposobu uczenia żadnych zastrzeżeń, to mogę mieć zastrzeżenia do samych przedmiotów. Pozwólcie, że powiem, co myślę o każdym z nich za pomocą jedynej słusznej metody wyrażania opinii w dwa tysiące dwudziestym roku. Przedstawiam wam tier listę przedmiotów szkolnych. Okej, to tutaj mamy naszą tier listę i zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że wyrażam tutaj swoją opinię, która ma prawo być inna od twojej, ale jak wiadomo, twoja opinia i tak tutaj nie ma znaczenia.
Więc pierwszy przedmiot to język angielski. I język angielski rzeczywiście jest dla mnie bardzo fajny i e, interesuję się językiem angielskim i nawet mam fajną panią, więc dam super mógłbym się sam uczyć, bo większość się nauczyłem z oglądania filmików po angielsku. Dalej nie wiem, co to jest. E, tutaj mamy chemię. Chemia, e, na lekcjach nudzę się strasznie, ale jak sam się uczę z książki, to jest nawet fajnie, więc dam... Dam super mógłbym się sam uczyć, bo na, na, naprawdę jest spoko. Doradztwo zawodowe to jest... E, może być, jakby jakoś lekcje za bardzo mnie interesują na razie. E, więc no. E, etyka nie chodzę. E, to nie wiem, co to jest. E, fizyka. E, fizyka jest, no... Gdzieś tak pomiędzy, ale nie wiem. Dam do przeżycia, bo niezbyt interesująca według mnie. E, francuski nie mam. Geogra- geografia jest... E, dam nie do przeżycia, bo nie, po prostu nie. Nie, nie. E, dalej mamy historię. Historia dam może być, bo przedmiot sam w sobie jest spoko, ale na lekcji też trochę się nudzę. Francuskiego nie mam. Czy to jest informatyka? Chyba tak, dobra. E, informatykę dam do... Nie mam pojęcia. Dam może być, bo jakby lekcje nie są zbyt jakieś... Nie, dam do przeżycia, bo lekcje są takie okej. E, matematyka jest... E, dam rzeczywiście do fajnego, bo mam fajnego nauczyciela. I nawet fajnie jest na matematyce. Kiedy są liczby, jest fajnie. Jak nie ma liczb, to jest beznadzieja. Więc okej. E, muzyka. Muzyka. E, hmm. Gdzieś tak fajny może być. Dałbym do może być, bo jakby ani lekcje nie są jakieś trudne, ani nie są jakieś szczególnie interesujące. E, więc no. E, niemiecki. Wcześniej bym dał nie do przeżycia, ale jak się zacząłem uczyć, to do przeżycia rzeczywiście. Plastyka. No, nawet fajna w sumie. Jak jest fajny temat na rysunek, to rzeczywiście e, jest fajnie nawet. E, polski? E, też dam do fajnego, bo mam nauczyciela, który nawet fajnie uczy. I jak tematy... Z polskim jest tak, że jak temat jest zły, to jest zły na maksa. Jak jest spoko, to jest po prostu spoko. Więc no. E, religia. E, religia jest spoko, według mnie.
Nie jest jakaś przerażająca ani jakaś mega trudna. Technika nie do przeżycia, nienawi- już nie mam techniki na szczęście, ale technika to jest najgorsza rzecz, jaka istnieje według mnie. Wychowanie do życia w rodzinie też słabe, nie do... no. I W F, ja też nie, lub, nie lubię W F-u bardzo. E, W O S-u nie mam. E, Okej. To, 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 to jest moja tier lista. Myślę, że w szkole często dzieją się takie totalnie losowe sytuacje, które potem bardzo długo się pamięta. Na przykład, kiedyś przed lekcją historii czekaliśmy po dzwonku na panią. Wszyscy rozmawiali, a ja popatrzyłem przez okienko od drzwi. Zobaczyłem gołębia. Od razu krzyknąłem: Ludzie! Gołąb tu jest! Wszyscy więc siedzieli przy drzwiach, patrząc przez okienko na gołębia, dopóki nie przyszła pani i nie wygoniła go z klasy. Pamiętam jeszcze, jak na wigilii klasowej randomowo przyszedł do nas dyrektor. Wszyscy byli tacy przestraszeni i nagle powiedział nam: Czy wiecie, dlaczego przyszedłem? Wszyscy siedzieli cicho. Z powodu pewnego listu. I w tej sekundzie od razu zrozumiałem, o co chodziło. Przypomniało mi się, że jakiś miesiąc wcześniej napisałem z kolegą list do dyrekcji odnośnie stanu toalet w naszej szkole. Przez następne dwadzieścia minut dyrektor mówił naszej klasie, że nie ma pieniędzy i ogólnie dlaczego nie można było nic z tym zrobić. A najśmieszniejsze jest to, że i tak kilka miesięcy później zaczęli je remontować. Następnym i chyba ostatnim elementem szkoły, o którym chciałbym porozmawiać, są zajęcia pozalekcyjne. W całym moim życiu w szkole zapisałem się chyba tylko na dwie rzeczy. Pierwszą z nich było kółko plastyczne <laughs> i chodziłem na nie tylko ja. Zastanawiam się, jak ja przeżyłem, siedząc z nauczycielem godzinę w sali bez odzywania się, rysując. Po jakimś czasie chyba dyrekcja kazała zamknąć to kółko, bo było za mało osób czy coś. Drugą rzeczą było kółko teatralne. W sensie, jakoś nigdy się na nie nie zapisywałem, po prostu jakimś cudem tak wyszło i tyle. Moje pierwsze przedstawienie było chyba w drugiej klasie. Nie pamiętam o czym, ale wiem, że grałem pasikonika i pani kazała mi wykonać jakiś głupi taniec. W trzeciej klasie też chodziłem na kółko teatralne, ale bardzo mi się nie chciało, więc zawsze pytałem kolegę, który też na nie chodził, czy jest próba i zawsze odpowiadał, że nie. Po jakimś czasie, gdy rozmawiałem z koleżanką, zapytała mnie: dlaczego nie chodziłeś na próby? Okazało się, że zajęcia się cały czas odbywały. W klasach cztery sześć zawsze brałem udział w przedstawieniu na Dzień Niepodległości. W czwartej klasie się chyba zgłosiłem, ale w piątej i szóstej wyglądało to mniej więcej tak. Okej, masz rolę, próby w środę. Ah, jak ja lubiłem te zajęcia. Podsumowując, nawet lubię szkołę. Ciekawe, ile osób by mnie zabiło za te słowa.